I w lewo, i w prawo, i w przód, i w tył.
Smak golonki to jest świński rarytas.
Świński rarytas. Rzadko jedzony, kilka razy w roku.
Każdy z was niech z nami kołysze się wraz.
Golonka jest bardzo dobrą potrawą, ale muszę być bardzo głodny, żeby ją zjeść.
Raz, dwa, trzy. I w lewo, i w prawo, i w przód, i w tył.
Golonka to leczy podniebienie i żołądek.
Jak kto woli!
Wieprzowinka, goloneczka popijana dobrym piwem, no niebo w gębie, jak się to mówi.